Tamten puchar był dla nas zwycięski, natomiast dla mnie to był na pewno ciężki okres, bo przeszedłem operację. Natomiast teraz już się mogę cieszyć z tego, że w pełnym wymiarze jestem i uczestniczę w zajęciach, także no zdecydowanie inny puchar, nowa historia. Mam nadzieję, że powtórzy się ta z zeszłego roku. Tak, można powiedzieć, że ta sala jest dla mnie szczęśliwa, bo i z reprezentacją graliśmy tutaj chyba kwalifikacje i także Mistrzostwa Świata. Wychodziliśmy praktycznie zawsze zwycięsko, dlatego mam nadzieję, że ta passa zostanie podtrzymana. Dla nas jest to półfinał i tak naprawdę czy to by był Rzeszów czy Lotos, to co było wcześniej, to już się nie liczy. Będziemy chcieli zrobić wszystko, żeby awansować do finału, a to, co jest za naszymi plecami, tak naprawdę nie ma znaczenia.
Myślę, że jest bardzo dobry. Cieszymy się, że jesteśmy tutaj. Wszystko jest bardzo dobrze zorganizowane i myślę, że mamy wszystko, żebyśmy dzisiaj zagrali najlepsze, co możemy. A myślę, że nie ma dużo tajny. Wiemy, że mają problemy z kontuzjami albo z chorobami, <laughs> ale będziemy gotowi na Zagranie nich. Zobaczymy, czy nam się uda <laughs> to wszystko, te wszystkie taktyki, które się dogadamy, zrobić na boisku, zrealizować na boisku.
Ja sądzę, że każda drużyna, która tutaj przyjechała, żeby wygrać Puchar Polski. Spotykają się cztery mocne drużyny, no i w tym właśnie jest problem. W tym właśnie jest problem, żeby wygrać dwa mecze. Powiem tak, żeby nie przedłużać. Jeżeli będziemy grali na poziomie przedostatniego meczu, to wszystko jest możliwe, żeby wygrać ten puchar. Każdy zespół, który tutaj jest, przedstawia jakąś wartość i jako zespół, jako poszczególni zawodnicy. Wiadomo, że jeżeli się ma swoich liderów w drużynach, to się liczy na tych liderów, że będą grali na wysokim poziomie. I jeżeli tak będzie, no to wtedy te szanse wygrania Pucharu Polski rosną zdecydowanie. No tak, no, Puchar Polski jest ważną rzeczą, chociaż trochę ostatnio ta ranga spadła, bo ja pamiętam, że jeżeli były takie lata, że jak się wygrywało Puchar Polski, to się miało od razu miejsce w Lidze Mistrzów. Teraz no, nie ma takich nagród, ja nie mówię o nagrodach pieniężnych, tylko właśnie, żeby być w elicie europejskiej poprzez wygranie Pucharu Polski. Ale na pewno jest to dalej jakiś prestiż i drużyny, które tutaj przyjeżdżają, żeby wygrać. A wiadomo, że jak się wygra Puchar Polski, to się zdecydowanie lepiej czuje później.